Hej, witajcie, z tej strony Sebeska tysiąc. Witam was serdecznie po długim czasie oczekiwania. E, tak, wiem, że musieliście sporo i długo czekać, ale po prostu miałem sprawy i jak, jakoś tak ten czas y, uciekał. E, a dzisiaj e, e, na szybko, żeby był jakikolwiek odcinek, to zajmiemy się krótką, bo krótką, ale recenzją e, budyniu o nazwie Słodka Chwila. E, odcinek e, dla przypomnienia e, z Nestbankiem e, planuję nagrać już jutro i mogę Wam obiecać, że taki odcinek się na sto procent pojawi, e, więc tutaj możecie, że tak powiem, e, mnie zasubskrybować, e, że tak powiem, i oczekiwać. A w dzisiejszym odcinku krótka recenzja, więc tak, mamy sobie e, tutaj taki budyń. E, tak jak wspomniałem o, o nazwie Słodka Chwila, jest to budyń o smaku śmietankowym. E, z tyłu mamy oczywiście wszelkie informacje, takie jak skład, e, kalorie, czy na przykład kod kreskowy oraz datę przydatności do spożycia. Em, oraz oczywiście sposób przygotowania, bo jak tutaj możemy zobaczyć, jest to budyń w, yy, i robi się go w taki sposób, że po prostu się go zalewa e, i jakby się go miesza, i jakby on gęstnieje i no na pewno wiecie, jak się budyń robi. Zresztą tutaj macie z tyłu e, opakowania e, napisane na pewno sposób przygotowania. E, natomiast e, on był zakupiony w sklepie Stokrotka, kosztował mnie jakoś niecałe, chyba prawie trzy złote, czy ponad trzy złote, nie wiem, bo inne też zakupy robiłem w międzyczasie. E, w każdym razie e, taka słodka chwila, m, dobra na drugie śniadanie lub na przykład na podwieczorek, albo po prostu po obiedzie, żeby sobie coś przegryźć. Em, więc jeśli chodzi o ten produkt, to e, polec, e, dałbym dziesięć na dziesięć, ponieważ jest słodki, bardzo dobry i tak dalej. E, więc jeśli chodzi o tą recenzję, no to byłoby na tyle. E, więc wyczekujcie jutrzejszego odcinka z podtytułem e, Nestbank. E, pojawi się on jutro, myślę, że w godzinach porannych lub popołudniowych. E, to byłoby dzisiaj na tyle. Trzymajcie się i wracam na YouTube z powrotem. Trzymajcie się, pa pa.